Dzisiaj w programie Gry Starych Pryków pokażę wam grę Super Hiper Klasyk. Taki klasyk, że jak Pac-Man, to jest coś takiego. Chuckie Egg, czyli Chucky Jajko. Gra polega na tym, w skrócie, żeby zbierać jaja. Jajka. Musisz nacisnąć teraz tak. Przycisk numer, nie, S, aha, S, dobra. Yy, najpierw zdefiniujemy sobie klawisze, jakimi gramy. Góra, halo, góra, dół, lewo, prawo, strzał, nie, skok. S. Zaczynamy! Kolorystyka. Na ile graczy grasz? jeden, dwa, trzy, trzy, cztery. I to jest pierwszy multiplayer z roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego któregoś tam. Polega on na tym, że jak grasz w trzy osoby, to siadasz i grasz, a jak cię coś zeżre, to zmieniasz miejsce pobytu i idziesz siadać na kanapę. Po czym przychodzi gracz numer dwa, siada na dupie i gra. Po czym po nim znowu gracz numer trzy, a potem znowu gracz numer jeden, a potem tak zgadłeś, gracz numer dwa, a potem gracz numer trzy. I to jest multiplayer. I teraz mi, niech mi ktoś powie z mózgiem, po co dawać taką opcję w ogóle w grze? Ja nie widziałem jeszcze nigdy, żeby ktoś grał w tą grę na więcej, więcej niż w jedną osobę. Po jakiego wała na cztery osoby Chuckie Egg jest zrobić? Nie można grać po kolei po prostu. No nieważne, ale gra jest genialna w swojej prostocie i ma super dźwięk. Zapierdziela gość, teraz dopiero widzę, że to jest Meksykanin i zbiera jajka. A tutaj chodzi jakaś kura. Co to jest? Nie wiem, co to jest. I też możesz zwrócić uwagę, dlaczego tak mruga. No więc tak mruga, bo na tych komputerach nie mogło nie mrugać. Z X Spectrum nie był w stanie wyświetlić więcej niż dwóch kolorów naraz w jednej takiej kratce ekranu. A! I kura. Można spadać, o ile pamiętam. Więc ta gra jest tak beznadziejnie, banalnie prosta, że to się w pale nie mieści. Dlaczego w związku z tym wszyscy w nią grali? Nikt nie wie. To jest tajemnica wszechświata. To jest jedna z tajemnic wiary. Aha, i to jest takie jeszcze myk, że on się tak odbija. Pyk, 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 pyk. Super jest. Spadasz, zeżresz jajko, zbierasz tutaj i jedziemy do przodu. I to najfajniejsze w tej grze jest, w życiu byś nie zgadł co. Dlaczego się w to gra? Po pierwsze, ja uważam, że ta gra była tak genialna i tak popularna, dlatego, że ten gość tak zapierdziela. To po prostu jest super. Tu, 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 tu. Zasuwa. I po drugie, dlatego, że jest taki fajny dźwięk, jak je coś. Psz, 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 jak spada. I to są wszystkie powody. Dlatego gra jest genialna. Nikt dzisiaj tego nie rozumie. Dzisiaj się robi gry z jakąś nieprawdopodobną grafiką. Ale to nie o to chodzi w ogóle. Nie dlatego ludzie grają w grę, że jest super grafika. No, dlatego to kupują grę, ale nie grają potem w nią, tylko se kupują, patrzą się na grafikę, a pięć minut później idą kupić następną grę z następną grafiką. A w taką grę się grało w nieskończoność. Dlatego, że, że ten dźwięk był super i że ten gość się tak fajnie tymi nóżkami zapierdzielał. O.
I że, I że musisz uciekać przed tymi kurami. I że tu jest jakaś kaczka. Nie wiadomo dlaczego tu jest kaczka, ale jest. I to wszystko jest... Nie wiadomo dlaczego tak jakieś takie fascynujące, no. I to jest właśnie urok gier starych pryków i to jest co, coś, czego mi brakuje dzisiaj. Żeby był gościk, gościk taki, co zapierdziela, o. Żeby był taki bzz i żeby był bi, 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 i żeby był poziom trzeci i, i żeby jakaś kura była i kaczka i ciągle coś nowego. A nawet jak nie, to żebym... A! Nie, żeby coś nowego było, to nie. Uwaga. A tutaj się zaczynają trudności, widzę. O, a! A! Nie idź na górę, nie idź. Jak ja mam tam zejść po to jajko? No przecież mnie zabije. Idź. A! A! Ratunku! Dobra, udało się, udało się. To są, proszę pana, emocje. To nie jest, to nie jest jak wiesz. To najbliższe emocje tej grze, jakie we współczesnych grach są, to jest Battlefield. I to dopiero trzy. Dobra, jeszcze Bad Company może też, ale, ale to poza tym to, to nic nie ma takich emocji jak tutaj. Patrz, jedziesz, jedziesz, biegasz tutaj. Aha, bo jeszcze czas jest. No właśnie, czas jest genialny. Kto dzisiaj czas w grach ma? Dobra, są. O! O, tego nie pamiętałem, że jest taka muzyczka. Tu, du, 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 du. A to nie jest to, co się gra na gitarze? Takie tu, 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 może to. Więc gra jest dosyć trudna z tego powodu, że, że ten gość w specyficzny sposób skacze. To nie ma, że ja dzisiaj jakiś engine fizyki. Jakiej fizyki w ogóle? To są jajka. Naciśniesz i on ci tak leci i jeszcze się odbija po drodze. To jest taki trochę taki pinball, nie? Taki bilard. Połączenie bilardu z grą w Meksykanina, który je jajka. No i teraz człowiek może zastanawiać, jak ja tam mam wskoczyć? Nie, poważnie, nie, nie da się tam skoczyć. O, jest. Człowiek się za- zastanawia, yy, w ogóle kto wymyśla takie gry? Znaczy, bo to trzeba mieć jakiś pomysł. Kto może wpaść na pomysł, że hej, zróbmy zielone platformy, jakieś yy, drabinki i gościa, co wygląda jak Meksykanin i zbiera jajka. I dlaczego akurat jajka? A co to są te kubki jeszcze? No więc te kubki to jest, to są kubki. To jest dokładnie, ja uważam, że to są kubki. To są takie, no w skrócie mówiąc, główienka, które te stwory lubią, bo są jakieś zboczone lekko, nie wiem, koprofile czy coś tam. I oni lubią y, się zabawić przy kupie po prostu, na przykład. Nie? Gdzie to jest y, fajne też w grach. Nie, dobra, super. Najmniejsza dziura na całej planszy, ja akurat w nią musiałem wpaść. Najlepsze jest w takich grach to, że wszystko się dzieje w twojej głowie, w wyobraźni. To nie jest tak, że ty musisz mieć rozrysowane, że musisz mieć fotorealistycznego Wiedźmina, że on jak, jak coś tam ma krzywo, to już my, ej, gra do dupy, ten Wiedźmin ma krzywy nos, światło się źle odbija. Jakie to w ogóle jest światło, jak to są, patrz.
O, tutaj są dziury, tu są jakieś... Wszystko jest źle, wszystko jest niedorobione, nie ma żadnej fizyki, nic się nie zgadza, nic nie ma sensu, spadasz do jakiejś dziury, spadasz przez cały ekran, jak spadniesz na platformę, to ci się nic nie stanie, jak spadniesz do dziury, to nagle umierasz. Dlaczego? Nie wiadomo. Może pod dziurą jest potwór, albo może gość umarł ze strachu, bo nie wie, co jest pod tą dziurą. Za to jak spada z wysokości, patrz, takiej, o, teraz gdzie tu spadnę? Nie mam nawet gdzie spaść, aaa, odbiłem się. Jak, no nie, że spadnę na beton, to mi się nic nie stanie. Jak spadnę do dziury, to mi się dzieje. I jak ktoś w to gra, to w ogóle się tym nie przejmuje. I to też jest dla mnie fascynujące. Jak to jest możliwe, że graliśmy w, kiedyś w takie absurdalne gry i nikt się nimi w ogóle nie przejmował? Jak ja mam wyjść do tego jajka? Dobra, tego poziomu już nie będę przechodzić, bo już będzie dalej nudno. Gra nie jest nudna, jak się w nią samemu gra. To jest coś jak z pierdami, że własne nie śmierdzą, tak samo własna gra też nie śmierdzi. Dopiero z kimś. Dobra, to była gra Chuckie Egg, powiem, i przyjdźcie na następne super klasyki, ale poważnie, to jest super klasyk. To jest gra, z której się wywodzą wszystkie inne takie różne platformówki. E, a właśnie nie wiem dlaczego, ale ta gra była jakaś słynna. W ogóle nie wiem, czy są jakieś inne gry tego typu. Może są, może to też jest wzorowane na czymś. A wiesz, jak wejdziesz w kaczkę, to cię też żona zabije? Ej, nie zabiła mnie. Zabij mnie. O, to jest dobre, patrz. I tak w nieskończoność. Tak jest zrobiona gra. Piksel od piksela się odbiło, coś tam. O, wszedłem tego. Ale komu to przeszkadzało w ogóle? Nikomu. Ej, wyskocz tam. Wyskocz tam. Do tej kaczki. Nie da się. No nie da się. Aaaa! Aaaa! Aaaa!